Witam kochani na kanale Szepty Sarayu. Sprawdzimy sobie energię miesiąca sierpień, czytanie dla panien, byka i koziorożca. Tylko szybciutko przypomnę, że kontakt do mnie, jeżeli ktoś odczuwa taką potrzebę, znajdziecie w opisie tego filmu. A teraz już zaczynamy. Panna. Panna i miesiąc sierpień. Panna, miesiąc sierpień. Energia ogólna. Dobroczyńca. Praca i finanse. Praca i finanse. Dom, rodzina, relacje. Dom, rodzina, relacje. Nieoczekiwane, które przychodzi. Energia ogólna panny. Panna w tym miesiącu. Zwieńczenie tego miesiąca. Karta rada. Karta rada dla panny. Dobrze, drogie panny. Energią ogólną tego miesiąca jest dobroczyńca, łaska i hojność. Takie budowanie yy, stabilności, obfitości z kimś, dzielenie się tym, co mamy najlepsze, co mamy do zaoferowania, co chcielibyśmy. Takie budowanie własnej aż sielanki. Zobaczcie, te myszki aż normalnie się rozpływają, emanują tym dobrem, tak? I tutaj to jest w naturze, takie naturalne dobro wypływające z nas i dzielenie się tym, tak? Tylko też trzeba tutaj pamiętać i zaznaczyć, że żeby to płynęło z obydwu stron, tak? Żebyśmy my też nie byli tymi dawcami w tej, w tej, w tej relacji, w tej energii i żeby nam to zostawało zwrócone. I żeby zaangażowanie w tą dobrą, w tą, w to, w to hojność było obopólne. W tle pokazuje się działanie, działanie, yy, ponieważ chcemy spełnienia, chcemy szczęścia. Yy, niby możemy jeszcze stać na tym rozdrożu, tak? Yy, ale dzielimy się, chcemy tutaj pomagać, chcemy wyciągać ręce, chcemy pokazywać się z jak najlepszej strony, wychodzić emocjonalnie, aby świętować, aby rozpocząć jakąś nową drogę. Może być tutaj oczekiwanie na jakiś ruch, przyjazd kogoś, z kim możemy budować, ponieważ jest brak, a przez ten brak takie jakby przekonywanie, a wy chcecie już to pokazać, chcecie już być w tym obecni, tak? A to zawieszenie, które gdzieś tam jest i które powoduje te takie ograniczenia, w pokazywaniu tego, co macie do, do zaoferowania, gdzieś tam powoduje jakieś sprzeczności bądź też konflikty. Praca, finanse. Tutaj będzie jakiś zwrot akcji, będzie wykazywanie się, przykładanie się do swoich obowiązków zawodowych. Coś tutaj może się wydarzyć, może być jakaś potrzeba podejścia do czegoś z poziomu rozumu, wytłumaczenia się, konieczność jakiejś rozmowy dla wyjaśnienia jakiejś sytuacji, a więc dużo tutaj będzie rozmów. I wiecie co, tak jakby panna musiała przekonać kogoś do swoich racji. O co tutaj chodzi? Poczekajcie, sprawdzimy. O co tutaj chodzi? Jakaś prawda, e, ponieważ jest takie jakby balansowanie między dwoma opcjami, a wy chcecie już pójść dalej z czymś. I tutaj jest rozmowa w pracy. E, dobra, kochani, rodzina, relacje, rodzina, relacje. No tutaj jest jakieś poczucie klęski, porażki. Z czego to wynika? Kręs, klęski, porażki, ponieważ jakieś działanie, yy, tak, jeżeli to jest w klęsce, to ja bym stwierdziła, że jest przyblokowane działanie przy jakiejś kobiecie i to, a, a wy już chcecie to ominąć. Chcecie iść już z tym do przodu, tak? Tak, tak, tak jak tam mi się pokazywało, że wy tak jakbyście nie do końca mogli pokazać komuś, jak bardzo wam zależy, co macie do zaoferowania, tak? Żeby pokazać do końca to swoje takie dobre oblicze, tą taką opiekę, troskę, tak? I tutaj macie przy tym też zawód. Co niektóre panny mogą być zawiedzione działaniem jakiejś kobiety i postanowicie to zostawić, że to nie jest to. Albo mężczyzny. Także na dwoje babka wróżyła, że tak powiem, albo taka sytuacja, albo taka sytuacja. Więc albo ktoś będzie zawiedziony tym, że nie może do końca pokazać siebie, o co mu chodzi, że mu zależy, tak? Budować czegoś takiego w błogości, w obfitości, zaopiekować się o tą drugą osobę, I, i, i to będzie tam gdzieś takie przyblokowane i będzie powodowało, że, że poczujecie jakiś zawód, że jeszcze musicie z czymś poczekać, a niektóre panny mogą być zawiedzione przy działaniu kobiety lub mężczyzny i postanawiają to zostawić, ponieważ to jest za duży dla nich ciężar, obciążenie i, i chcą iść w innym kierunku. Co nieoczekiwanego przychodzi do panny? Zwycięstwo. Zwycięstwo w jakiejś sytuacji. Jakiś, jakiś kontrakt, porozumienie, pojednanie mogło być zawieszone, bądź też znalezienie innej, y, odpowiedniej osoby, tak? I tutaj przy tym mamy zwycięstwo, czyli to się, od, czyli to się odblokowuje i, i jest, tak? Czy ta umowa, czy pogodzenie się z kimś, czy budowanie jakiejś relacji, czy poznanie właściwej osoby do relacji, y, na co wy dosyć długo czekaliście, ale zostawiliście to gdzieś tam wszechświatowi. Panna w tym miesiącu mamy moc kreacji. Mężczyźni są skupieni na kobiecie, która jest idealną żoną, matką i partnerką, tak? Jeżeli chodzi o kobietę, ma wyzwolony cały swój potencjał, tak? Całą swoją twórczość. Twardo stąpa w tym miesiącu po ziemi i jest osadzona w obecności tu i teraz. Co dla niektórych kończy się jakiś taki okres czarnowictwa, gdzie jakieś współprace, kooperacje międzyludzkie były niepewne, budziły niepewności. To jest teraz uzdrowione. Zwieńczenie miesiąca, wypisywanie jakichś dokumentów, coś związane z pisaniem, z kontaktem, z działaniem i oczekiwaniem na coś. I patrzeniem z nadzieją w przyszłość. Karta rada, zwolnienie tempa, drogie panny, żeby zauważyć, bo wy byście chciały na, na już, na tu, na teraz budować tą swoją em, emocjonalne spełnienie, błogość, tak, e, tą łaskę, tą hojność, wykazywać się tym dobroczyństwem swoim, a karty mówią, żebyś zwolnił tempo, ponieważ możesz nie zauważyć istotnych szczegółów. Wszystkiego dobrego, drogie panny, i niech się darzy, a my zapraszamy byka. Witamy, drogi byku, energia ogólna dla ciebie, energia ogólna dla ciebie. Skarb smoka, Praca i finanse, rodzina, dom, relacje, nieoczekiwane, które idzie do byka, byk w tym miesiącu, zwieńczenie tego miesiąca. Drogi byku, tutaj w energii ogólnej mamy skarb smoka, zabezpieczenie na przyszłość. Byk będzie miał okazję do zdobycia jakiejś stabilizacji, do zdobycia jakiejś inwestycji, która na przyszłość przyniesie bardzo mm, dobre korzyści, tak? Tutaj skarb smoka mówi również o tym, że wy skrupulatnie coś pielęgnujecie, aby budować swoją stabilizację. Może przyjść tutaj jakiś zalążek czegoś, co przyniesie nadzieję na przyszłość, zabezpieczenie na przyszłość, tak? Także byki będą osadzone w tym miesiącu w tu i teraz. I ten miesiąc będzie kluczowy dla waszej przyszłości i, do waszego, i dla waszego zabezpieczenia, dla waszej stabilizacji w przyszłości. Co się pokazuje w tle, drogie byki? W tle się pokazuje jakiś nagły zwrot akcji, działanie, oczekiwanie na coś i w końcu coś tutaj rusza do przodu. To, na, na co wy czekaliście, rusza do przodu. Możecie zostawić już coś dla siebie i z, za sobą i z nadzieją patrzycie w przyszłość. Jakiś nagły zwrot akcji, który pozwoli wam się uwolnić i ruszyć do przodu. Jakaś nowa nadzieja, która pozwoli wam być spełnionym. Co w pracy? Co w pracy w kwestiach zawodowych? Jeżeli czekacie na jakieś kontrakty, przychodzą. Jeżeli czekacie na jakieś umowy, przychodzą. Współpracę, przychodzą. Niektóre byki tutaj będą się zastanawiały poważnie nad swoją drogą zawodową. Może być konieczność zmian, ponieważ praca, w której jesteście, nie do końca was spełnia. I wy chcecie otworzyć się na coś nowego. Wy aż normalnie pragniecie tych zmian, żeby coś się ruszyło. W relacjach Tutaj może być szczególny fokus na dzieci. Także ten miesiąc sierpień będzie skupiony na domu, na dzieciach przede wszystkim, co dla niektórych byków może przyjść jakiś flirt, jeżeli chodzi o flirt, który gdzieś tam mm, po jakichś perypetiach przerodzi się w stabilną, w stabilny związek, albo możecie mieć dylemat, czy wybrać, os- którą osobę wybrać, czy tą bardziej stabilną, która gdzieś tam em, pachnie wręcz tym bezpieczeństwem, tym ciepłem domowym, ale no tu nie ma co liczyć na jakieś fajerwerki. Czy wybrać osobę, która gdzieś tam wkłada w to wszystko więcej emocjonalnego zaangażowania, tak? I tutaj może być kłótnia ze sobą, także jakiego wyboru tutaj wybrać? Także no, od, odnośnie danej sytuacji, jeżeli macie dobry związek, no to tutaj szczęście domowe, skupienie się na dzieciach, tak? A jeżeli jesteście samotne, no to pojawią się dwie osoby. Chyba że to chodzi o to, że pojawi się ktoś do romansów, to już tam nie wnika. Co nieoczekiwanego idzie do byka? Zostawienie jakichś trudów za sobą, problemów związanego z jakimiś oszczędnościami, ciułaniem pieniędzy. Idzie tutaj jakieś nowe spełnienie, nowe możliwości dla byka, które otwierają taki zupełnie inny vibe życiowy, nie? Bo tak jak wy byście do tego czasu mieli taką konieczność cały czas od, nie odkładania nawet, liczenia się z każdym groszem, a tutaj pokazuje się, że ten trudny okres już mija. Zaczyna się zupełnie nowy etap w waszym życiu. Byki w tym miesiącu, pozytywne nastawienie, szczęście, pozytywne trafy, tak, wy dążycie do, wy wiecie już, czego chcecie i wy tutaj dążycie do jakiegoś spełnienia. I będziecie tak tutaj tym wszystkim kręcić, obkręcać, żeby i tak wyszło na wasze drogie byki, byki, bez względu na to, już mi się język plącze, bez względu na to, co wy tam sobie żeście postanowiły, w jakim kierunku zmierzacie. Zakończenia miesiąca, nowe działanie, nowa pasja, nowe takie wejście w coś, coś zupełnie świeżego, co zawali dotychczasowe takie, tak, wie, wiecie, co tu jest taka energia, jakby, jak wy byście się tak uwalniały, bo dotychczas byliście może tacy skurczeni, tak? A tutaj jest taka lekkość nagle, jakbyście cały czas y, żyli w jakichś programach, nie? A teraz z nich wychodzicie. Nie wyciągnęłam dla was karty rady jeszcze. Także takie uwolnienie, taka lekkość po prostu.
Integracja. Karta rady integracja. Zintegrowanie tutaj tych negatywnych rzeczy z pozytywnymi, zintegrowanie siebie samego, tak, żeby wiedzieć, dokąd idziesz i dokąd zmierzasz. Także wszystkiego dobrego, drogie byki, i zapraszamy koziorożca. Witam serdecznie, drogi koziorożcu. Karta energii ogólnej dla Ciebie. Praca, finanse, praca, finanse na miesiąc sierpień. Rodzina, relacje, przyjaciele. Nieoczekiwane, które idzie do koziorożca w miesiącu sierpniu. Koziorożec w tym miesiącu. Zwieńczenie tego miesiąca. Karta rady. Drogi koziorożcu, kartą ogólną tego miesiąca jest sieć wysadzania klejnotami, połączenie. W tym miesiącu Wy będziecie łączyć punkciki, żeby dojść do jakiegoś celu, żeby dojść do jakiegoś meritum danego, danej sprawy, która gdzieś tam Wam ciąży, spędza sen z powiek, tak? Także Wy tutaj będziecie ym, drążyć, drążyć, żeby połączyć dane punkty i uzyskać jakieś oświecenie w danej sytuacji, aby móc ruszyć do przodu. W tle pokazuje się zatrzymanie czegoś, na czym bardzo Wam zależy pomimo trudności, próba odbudowy i włożenia na nowo w to swojej energii, ponieważ bardzo Wam na tym zależy. Hmm, ciekawe. Praca i finanse. Jest jakieś przyblokowanie. Tylko teraz nie wiem, czy to wynika z tego, że Wy nie czujecie się spełnieni w tej pracy i czas najwyższy byłoby coś zmienić, czy po prostu gdzieś ktoś Was będzie blokował, Was potencjał, spychał gdzieś na drugi plan. Możecie mieć w pracy związane ręce w danej sytuacji. Niemożność ruszenia do przodu. Ale nie mam tutaj, wiecie co? Nie mam tutaj złej energii, bo to nie jest tak, że, że wy dacie radę w tym miesiącu. Na pewno w tym miesiącu dacie radę, tylko możecie czuć się troszeczkę ograniczeni przez dane osoby, przez dane sytuacje, tak?
Ja dopowiem sobie do tej karty. Jakaś nowa oferta, nowa możliwość może nie przychodzić. Bądź też może być taka sytuacja, że jaka, jakaś premia może być przyblokowana, co tutaj troszeczkę zburzy to wasze poczucie równowagi i poczucie bezpieczeństwa. Coś, na co liczyliście, może nie dojść do skutku, może być póki co przyblokowane, nie przyjdzie w tym miesiącu. Przez co będziecie mieli troszeczkę związane ręce w tym, co sobie planowaliście. Jeżeli chodzi o relacje, dom, rodzinę, tu jest jak, jak jakieś zwycięstwo. Dużo możliwości, dobry czas na e, wykazanie się jako matka, dobry czas rodzinny, e, dobre współprace, tak? Jeżeli chodzi tutaj o osoby, które są same, mam balansowanie między dwoma opcjami, żeby wybrać jak najlepszą możliwość dla siebie. Także tutaj te relacje przy domu, przy znajomościach jak najbardziej są na plusie i będą Was podbudowywać przede wszystkim, doprowadzać do jakiegoś zwycięstwa, do jakichś swoich własnych ambicji, tak? I w których Wy będziecie czuli się spełnieni i wartościowi. Niespodziewane, co do Was przychodzi, to jest jakiś konflikt, postawienie granic, konieczność postawienia granic, ponieważ ktoś dużo mówi, mało robi i dana osoba będzie miała tego już dosyć. Jest zakończenie, żeby się odrodzić i zacząć żyć od nowa. Koziorożec w tym miesiącu nie do końca będzie się uzewnętrzniał, tak jakby koziorożec miał już dosyć gadania, a czas na robienie. I wy idziecie dalej. Wy już machacie, wiecie swoje, tak? Yy, I nie zamierzacie się nikomu tłumaczyć, bo tłumaczenie już było, proszenie już było, tak? Czekanie na jakieś obietnice już były. I, i wy już po prostu wiecie swoje i kierujecie się tym, co czujecie, a nie tym, co, co dana osoba mówi, co do was wpływa z zewnątrz. Zwieńczenie tego miesiąca tutaj jest przygniecienie, ponieważ jest jakaś, jakieś oszustwo, manipulacje przy budowie czegoś, przy jakiejś stabilizacji, przy czymś, co miało wpłynąć, co miało być, miało polepszyć, a nie przyszło.
I karta rada dla Was: nicość. Zaczynacie z czystą kartą. Wykorzystajcie to dobrze. Wszystkiego dobrego, koziorożce, i niech się Wam darzy jak najlepiej na ten miesiąc sierpień.